Forbes stworzył ranking najbardziej przepłacanych aktorów w Hollywood w dwa tysiące dwunastym roku. Aktorzy otrzymują wielomilionowe gaże, ale często zysk z filmów, w których występują, jest, co tu dużo mówić, marny. Zobaczcie pechową dziesiątkę dwa tysiące dwunastego roku. Na miejscu dziesiątym Sarah Jessica Parker. Przeliczając jeden dolar zainwestowany w aktorkę, przyniosła ona jedynie siedem dolarów zwrotu. Film, w którym wystąpiła pod tytułem Jak ona to robi, który kosztował dwadzieścia pięć milionów dolarów, zarobił jedynie trzydzieści milionów dolarów. Bo Sarah Jessica to po prostu twarz seksu w wielkim mieście i tyle. Na miejscu dziewiątym Ben Stiller. Jeden zainwestowany dolar w aktora to sześć i pół dolara, mm, zwrotu. Ogólnie filmy z jego udziałem cieszą się popularnością i potrafi on sporo zarobić dla produkcji, w której występuje, ale film Zemsta Cieciów okazał się klapą. Ja nawet takiego filmu nie pamiętam. Na ósmym Denzel Washington, aż dziw bierze, że się tu znalazł. Jeden zainwestowany dolar to sześć dolarów i trzydzieści centów zwrotu. Na siódmym, z podobną kwotą z-, y, zwrotu jak Denzel, uplasował się Adam Sandler. On za film życzy sobie przeciętnie dwadzieścia milionów dolarów i podobno to wcale nie jest jakaś szalona, zawrotna kwota, ale tym razem nie poszło mu w filmie Jack i Jill, gdzie grał faceta i dziewczynę jednocześnie. E, Na szóstym miejscu Nicolas Cage, jeden dolar zainwestowany to sześć dolarów zwrotu. Ostatnio filmy z jego udziałem nie robią już takiej furory jak kilka lat temu, a obraz Drive Angry, czyli e, Piekielna zemsta, zarobił jedynie dwadzieścia dziewięć milionów dolarów na całym świecie. Na piątym miejscu Jack Black, jeden zainwestowany dolar to pięć dolarów i dwadzieścia centów zwrotu. Film Wielki Rok, w którym zagrał wspólnie ze Steve'em Martinem i Owenem Wilsonem, zarobił jedynie siedem milionów dolarów, a kosztował czterdzieści milionów dolarów. Czwarte miejsce należy do Sandry Bullock. Każdy zainwestowany dolar to jedynie pięć dolarów zwrotu. Ale jeśli chodzi o jej ostatnie produkcje, no cóż, nie poszły najlepiej. Kilka lat temu była na szczycie i pewnie na ten szczyt jeszcze wróci. Trzecie miejsce należy do Reese Witherspoon. Jeden dolar to trzy dolary i dziewięćdziesiąt centów zwrotu. Komediodramat, skąd wiesz, kosztował aż sto dwadzieścia milionów dolarów, a zarobił jedynie pięćdziesiąt. Na drugim miejscu Katherine Heigl, czyli jeden dolar to trzy dolary i czterdzieści centów zwrotu. Jak upolować faceta? Film, który miał być hitem, zarobił jedynie trzydzieści siedem milionów dolarów. No a pierwsze miejsce i tytuł najbardziej przepłacanego aktora dwa tysiące dwunastego roku należy do Eddiego Murphy'ego. Jeden dolar zainwestowany to tylko dwa dolary i trzydzieści centów zwrotu. Mów mi, Dave, wyobraź sobie, czy tysiąc słów z dwa tysiące dwunastego roku to jego trzy najbardziej spektakularne wpadki.